Każdy, kto choć raz spróbował grania na pececie, wie, jak łatwo można wpaść w pułapkę kupowania coraz to nowszych gier na wszelkich promocjach, w bundlach, keyshopach. Nasza kupka wstydu rośnie, a my zasiadając z myślą o graniu odpalamy kolejne tytuły z nadzieją, że coś nas zatrzyma na dłużej. Wielu powie również, że kiedyś gry były inne, dla wielu lepsze i to właśnie dlatego tak chętnie wracamy do nich po latach. Czy Battlefield Bad Company dwa potwierdzi tą tezę po jedenastu latach od premiery? Odpalam grę. Wszystko działa. Po tylu latach mogę pozwolić sobie na ustawienie wszystkiego na wysokie detale. Grafika świetnie się zestarzała. Zacieram więc ręce i wkraczam w wir wojennych potyczek. Gdzie poprawność polityczna roku dwa tysiące dziesiątego różni się od tego, co dziś możemy dostrzec w grach. Pierwsze wypowiedziane słowa to soczysta wiązanka dialogowa naszej tytułowej złej kompanii. Cała brygada zostaje wysłana na misję zwiadowczą, a nam przyjdzie sterować jednym z nich. Generalnie mało co jest na początku jasne, jednak to, jak świetnie poprowadzony jest samouczek, powinno być wzorem do naśladowania. Tak jak żołnierze wrzuceni zostają w wir wydarzeń, tak nas również nikt nie pyta o to, ile czasu potrzebujemy, by zacząć odpierać ataki wroga. A odpierać jest kogo? Setki przeciwników staje na naszej drodze w każdej sekwencji przez całą grę, a możliwość unikania ataku i zmian pozycji do strzału mamy całą masę. Nie należy jednak myśleć, że skoro wrogów jest aż tylu, to jest to niemyślące mięso armatnie. Wykluczając błędy samego silnika gry, które zdarzyły się raz czy dwa podczas rozgrywki, na próżno szukać tu bezmyślnych zachowań. Strzelcy są czujni i nawet najmniejsze wychylenie podczas walki może skutkować naszym zgonem. Na szczęście lokacje dają nam duże pole manewru. Właśnie lokacje stanowią tu świetną narrację do całej historii, bowiem w trakcie wykonywania głównej misji jesteśmy zmuszeni lawirować z naszą kompanią po przeróżnych terenach, od dżungli, piaszczystych pustyń, po zimowe Andy. Całość wymaga od nas poznania nowych mechanik, na przykład w przypadku dżungli musimy być bardzo ostrożni i skupić się na pułapkach alarmujących zastawionych przez rosyjskie służby. Zaś w Andach bardzo łatwo o odmrożenia i zgon, tak więc musimy chować się między budynkami i nie dać się złapać służbom, które na nas polują. Jest tego ogrom. Bardzo zróżnicowana broń do dyspozycji odblokowywana podczas gry. Świetnie poprowadzone skrypty, które w naturalny sposób pchają nas do przodu i urozmaicają rozgrywkę. I wreszcie najważniejsze dwa czynniki. Dubbing i przerywniki filmowe.
Łapcie tę działkę i strzelać! Nie pomożesz nam, Flynn?
To ja, stary, ja jestem pacyfistą.
Co? Pacyfistą? Jak możesz być pieprzonym pacyfistą?
Mogę! Walka źle wpływa na moją karmę, stary, dlatego tylko latam.
Hex! Daj spokój!
Sceptyków dubbingu polskiego z pewnością nie przekonam, ale to, jak wspaniale prezentują swój kunszt aktorzy między innymi tacy jak Mirosław Zbrojewicz, Mirosław Baka czy też Cezary Pazura, to światowej klasy poziom. Świetnie oddają nastroje brygady, nakreślają charakter każdej postaci i napędzają nas do walki, gdy słyszymy ich okrzyki i dialogi zewsząd.
Oczywiście nie ma gier bez wad. I tak jest w tym przypadku, choćby w dialogu, gdzie podczas przerywnika jeden z żołnierzy mówi do drugiego, aby mówił po polsku. Nie ma w tym totalnie sensu, gdyż walczymy jako Amerykanie dla władz amerykańskich. Gra raz czy dwa bez żadnej przyczyny wyłączyła się bez żadnego racjonalnego powodu. No i trzeci, ostatni już chyba zarzut to brak poprawności dialogowej. Nie chodzi już o wulgarne przerywniki, a o sam fakt, że dziś dla wielu ta gra powinna zgrzecznić. Wyzywanie kogoś perciota to nie jest język dzisiejszej popularnej rozrywki i z pewnością, gdyby ta gra wyszła dziś, komuś mogłoby się to nie spodobać. Ktoś teraz mógłby stwierdzić, że komu jest potrzebna recenzja Bad Company dwa jedenaście lat po premierze. Tutaj was zaskoczę. To był mój pierwszy kontakt z tym tytułem. Dawno nie znalazłem takiej gry, która porwałaby mnie tak mocno, by bez przerwy poświęcić jej te siedem godzin bez uczucia dłużyzny. To bardzo wyważona produkcja. Niezbyt długa, niezbyt krótka, skrojona na miarę, tak abyś miał ochotę do niej wrócić za kolejne dziesięć lat. Jeśli dziś zastanawiasz się nad jej zakupem, to link zostawiam w opisie. Obecnie kosztuje jakieś piętnaście złotych. Za te pieniądze zdecydowanie warto wrócić do dawnych wspomnień lub tak jak ja poznać ten wspaniały tytuł po tylu latach od premiery.
Haks! Daj spokój! A chuj ci w oko! Nie musisz ze mną latać, kosmiczny pojebie! Wystrzelę cię prosto do pieprzonego magicznego królestwa!
Też cię kocham!
Ty skretyniały, zjebany liberale, ty pierdolona.